Czym jest Centrum Obrazowania e, jako podmiot funkcjonujący na rynku usług stomatologicznych?
Centrum Obrazowania, które prowadzę, zajmuje się wykonywaniem zdjęć rentgenowskich w dziedzinie stomatologii. Pomaga to stomatologom w podejmowaniu prawidłowej diagnozy. Obrazowanie rentgenowskie jest obecnie standardem przy leczeniu endodontycznym, przy planowaniu zabiegów chirurgicznych, przy planowaniu implantów i związane jest to też z rodzajem sprzętu, jaki do tego się wykorzystuje. W naszej pracowni wykorzystujemy rentgeny do obrazowania dwuwymiarowego, jak i obrazowania trójwymiarowego.
W dzisiejszej stomatologii obrazowanie na różnych etapach leczenia jest standardem i bez tego nie ma właściwie stomatologii. W czym takie centrum jest lepsze dla lekarza od posiadania mm, sprzętu u siebie w gabinecie?
Może zacznę od tego, że proces uzyskania zdjęcia wbrew pozorom nie jest taki prosty. Uzyskania zdjęcia dobrego diagnostycznie. Co dalej? Następnie ma dostęp stomatolog do praktycznie wszystkich rodzajów zdjęć dostępnych w radiologii stomatologicznej. A mianowicie to jest też podyktowane z, z sprzętem, który jest używany w danej pracowni. Nasza pracownia posiada sprzęt, który wykonuje zdjęcia wewnątrzustne, zdjęcia panoramiczne, stawów skroniowo-żuchwowych i zdjęcia tomograficzne dla wielu zastosowań, dla endodoncji, dla laryngologii, dla, do planowania implantów, więc jest to sprzęt, można powiedzieć, bardzo drogi i wymagający jednak dużych umiejętności od personelu. Więc tu bym polecał właśnie tego typu rozwiązanie dla stomatologów, którzy no, nie mają aż tak, takich dużych możliwości w sensie zatrudnienia większej ilości personelu, możliwości ich przeszkolenia, jak i finansowych.
Rozumiem, że o przyszłość swojej firmy i o brak pracy się pan nie martwi.
No, <laughs> mam nadzieję, że stomat-, radiologia w stomatologii będzie się nadal rozwijać. Kiedyś w radiologii królowały zdjęcia analogowe.
Czyli zdjęcia na kliszach. Nasza firma podjęła szybką decyzję, jak się pojawiły aparaty cyfrowe, na wymianę aparatów, po to, żeby sprostać wymaganiom wszystkich stomatologów.
Opłacało się?
Oczywiście opłaciło się tego typu podejście i nasze zdjęcia są bardzo cenione w rejonie.
Dziękuję.
Dziękuję.